Najwyższy czas na piątkowy Tea Time. Witam Państwa serdecznie. Marta Walerzak, a ze mną w studio już moi goście, pan Janusz Korwin-Mikke, dzień dobry.
Witam Państwa.
I pan Łukasz Supergan, Green Peace, dzień dobry. Oczywiście będziemy rozmawiać o zakończonym szczycie klimatycznym w Poznaniu, ale oczywiście również będziemy rozmawiać o tym, co się dzieje, co się działo w Brukseli i o szczycie brukselskim, o osiągniętych tam kompromisach. Ale od początku zobaczmy w takim układzie podsumowanie Poznania.
Cały świat czeka na najpotężniejsze państwa, aby poczyniły pierwsze kroki w stronę spowolnienia zmian klimatycznych. Tak powiedział sekretarz generalny O N Z Ban Ki-moon podczas konferencji klimatycznej w Poznaniu. To, czego potrzebujemy, to wasze przywództwo. Czekamy na krok ze strony Unii Europejskiej. Decyzje, które są teraz podejmowane w Brukseli, są niezwykłej wagi dla całego świata. Chodzi o starania Unii Europejskiej, aby zatwierdzić plan obniżenia emisji gazów cieplarnianych do dwa tysiące dwudziestego roku o dwadzieścia procent. Cieszą nas też wieści ze Stanów Zjednoczonych. To bardzo ważne, że nowa administracja jako priorytety narodowego bezpieczeństwa stawia wprowadzenie alternatywnych źródeł energii. Podkreślił również, że światowa recesja nie jest żadnym usprawiedliwieniem opóźniania walki ze zmianami klimatycznymi. Natomiast były amerykański wiceprezydent Al Gore ostrzegł przed niebezpiecznym zjawiskiem podnoszenia się poziomu mórz. Podniesienie się poziomu mórz może doprowadzić do pojawienia się grupy czterystu pięćdziesięciu milionów klimatycznych uchodźców. Natomiast coraz większe śmiertelne żniwa chorób tropikalnych, coraz potężniejsze sztormy i powodzie. Tego wszystkiego możemy uniknąć w przyszłości. Uczestnicy konferencji klimatycznej są zgodni. Gazy cieplarniane, głównie pochodzące ze spalin, spowodują jeszcze dotkliwsze powodzie, susze oraz sztormy. O powadze problemu świadczy również robocza nazwa nowego traktatu klimatycznego, czyli Zielonym Nowym Ładem. Nawiązano w ten sposób do ducha lat trzydziestych, gdy amerykański prezydent Franklin Roosevelt zapoczątkował program reform o nazwie Nowy Ład, który zakończył ówczesną recesję.
I to tyle, jeśli chodzi o Poznań. Tam dziś zakończył się szczyt dotyczący ocieplenia klimatu. Pana Janusza dość mocno rozbawił ten szczyt.
Mnie zwłaszcza rozbawiło te, że będą wielkie susze i wielkie powodzie. To zwłaszcza mi się, mi się spodobało. A ponieważ mowa jest o tym, że ten, ten idiota Gore powiedział, że będą oceany wystąpią z brzegów, to jest prosty eksperyment. Państwa, tutaj macie Państwo pływające góry lodowe. Zaraz zrobimy sobie. Taki eksperyment przygotowałem. O. Tu włożymy kostki lodowe. O.
Wkładamy je do wody, która jest zimna, tak?
Tak, do, do wody, tak. Zaraz są kostki lodowe.
Musimy opisywać, panie Januszu, żeby widzowie wiedzieli, co, na co patrzą.
Tak, to jest woda. One sobie pływają, prawda? Teraz dolejemy trochę ciepłej wody, żeby się szybciej rozpuściły. O. Dolejemy idealnie do brzegu, żeby, żeby nie było coś tam. O, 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 o. Lejemy, żeby był menisk nawet wypukły. O, chyba jest. Chyba jest dobrze dobrane. I zobaczymy, co się stanie, jak się ten cały potworny lód roztopi, proszę Państwa. Czy chociaż kropelka wody się gdziekolwiek wyleje.
No dobrze, ale panowie, podsumowując to, co się działo w Poznaniu, panie Łukaszu, czy tam został osiągnięty cel taki, który był zamierzony?
Cóż, Dochodziły do nas co chwila sygnały z Poznania od naszych przedstawicieli, którzy tam byli. Cóż można powiedzieć? Bardzo ważny w Poznaniu był fakt, że, tak jak powiedział przewodniczący O N Z u, oczekiwaliśmy na kraje rozwinięte, w dużej mierze kraje Unii Europejskiej, które powinny objąć przywództwo, przywództwo w walce ze zmianami klimatu. Czy takie przywództwo objęły? Odpowiedź częściowo przyszła z Brukseli, gdzie dzisiaj, dokładnie przed paroma godzinami, został uchwalony pakiet klimatyczny Unii Europejskiej, który co prawda przyjmuje pewien cel do dwa tysiące dwudziestego roku, udział energii odnawialnej w Unii Europejskiej. Niestety, również dzięki działaniom Polski i kilku innych krajów unijnych, ten pakiet został osłabiony w dużej mierze dlatego, że gospodarka, energetyka oparta na węglu cały czas traktowana jest i będzie w naszym kraju jako uprzywilejowana.
No ale chyba nie możemy z tego zrezygnować.
Czy nie możemy?
Stać nas na to?
Pytanie, czy stać nas na to, żeby z tego nie zrezygnować. Dane, jakie, dane jakie, jakich dostarczają nam naukowcy, mówią wyraźnie, że Polska w ciągu najbliższych czterdziestu lat może niemal całkowicie zrezygnować z energetyki opartej na węglu. Jeżeli dodamy do siebie źródła odnawialne energii, których ponad połowa może, może zaspokoić nasze, nasze potrzeby energetyczne, a z drugiej strony oszczędność energii, bo najtańsza energia to jest jednak ta, którą zaoszczędzimy, okazuje się, że w dwa tysiące pięćdziesiątym roku możemy z węgla kamiennego czy brunatnego czerpać zaledwie pięć albo sześć procent naszej energii. Cała reszta to energia odnawialna.
Panie Januszu, Polska na węglu stoi, takie jest powiedzenie.
Ale, ale to nie ma żadnego... Ale ja w ogóle odmawiam tego typu dyskusji. Eee, ja chcę oświadczyć, właśnie w tej chwili się roztapiają ostatnie kawałki lodu, jak widać nic się nie wylewa. Poziom, poziom jest dokładnie taki sam, jak był przedtem. Jak się roztopi cały ocean lodowaty, nie nastąpi podniesienie nawet o jeden milimetr poziomów oceanów. Ci Greenpeace po prostu kłamią bezczelnie.
No,
Oczywiście, jeżeli, jeżeli, nawet, jeżeli nawet powiedzą, że się temperatura Ziemi podniesie o pięć stopni, to lodowce Antarktydy podgrzane z minus czterdziestu na minus trzydzieści pięć też się nie roztopią. Ci ludzie po prostu bezczelnie łżą z jednego powodu. Mianowicie każdy polityk i biurokrata wie, że jeżeli się coś zamówi u ludzi, to się ma z tego dziesięć procent łapówki. Jeżeli będzie do wydania, powiedzmy sobie, sześć bilionów dolarów, no to z tego dziesięć procent będzie do kieszeni polityków i urzędników. I o to im chodzi, żeby, żeby brać zamówienia na takie, które zapobiegają. Oczywiście żadnego zapobiegania niczemu nie będzie, ale, ale łapówki będą całkowicie realne.
Czyli ten pakiet klimatyczny to jest tylko obłuda
Jest to czysta lipa. Znaczy ci, którzy to robią, dzielą się jak zwykle socjaliści na dwie grupy. Na cwaniaków, którzy wiedzą, o co tu chodzi, i na idiotów, którzy w to wierzą. No powtarzam, nie ma żadnego, znaczy jest ocieplenie oczywiście, ale jak, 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 pan, dos, jak, jak pan doskonale wie, Grenlandia nazywa się Grenlandia, bo między osiemsetnym a tysiąc dwusetnym rokiem były tam pastwiska i rosły sobie cytrynki.
spowodowane przez człowieka.
I nie, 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 nie zalało, nie zalało wtedy, nie zalało wtedy ani, nawet, nawet Holandii.
No, co do tych cytrynek mógłbym polemizować, ale tak.
Niczego nie zalało, mimo że temperatura musiała być znacznie wyższa niż teraz, bo jak teraz podniesiemy o pięć stopni, to nie będą tam, tam, tam pastwiska na Grenlandii. Czyli musiało być znacznie większe ocieplenie i niczego nie zalało. Ludzkość sobie żyła świetnie, więc po prostu wy kłamiecie bezczelnie, a czy zrobicie to z głupoty, czy dlatego, że chcecie się nakraść, a to już jest inna sprawa.
No dobrze, panie Januszu, panie Łukaszu, czy państwo kłamiecie?
Uff, oskarżenia są dosyć ciężkie.
Bo to dość poważne oskarżenie.
Eee,
Jak to wygląda z tym ociepleniem globalnym?
jak to wygląda? No najlepiej pokazuje to eksperyment.
A no właśnie, mamy tutaj odniesienie.
Lód stopniał, poziom się nie podniósł, eee, ale podstawowa znajomość geografii podpowiedziałaby panu, dlaczego tak się dzieje. Dlatego, że duża część lodu nie Arktyki na Morzu Północnym, eee, ale Antarktydy eee, jest położona na lądzie.
Ale tam jest minus czterdzieści, proszę pana.
E, owszem, ale pozostają panu cały czas lodowce i wieczna zmarzlina znajdujące się w strefie, gdzie temperatura nie wynosi minus czterdzieści stopni. E, jakby wynik, wynik tego eksperymentu był mi z góry znany, ponieważ jest to typowy eksperyment.
Tam w Syberii na przykład pięć stopni cieplej. Znał pan, znał pan, znał pan prawo Archimedesa, przypuszczalnie.
Trudno, trudno nie znać po, po, po szkole podstawowej, jak sądzę.
Mhm.
E, natomiast, no cóż, ciężko mi odnieść się do pana argumentów, bo jakby, jakby zarzut o kłamstwo mogę tylko, mogę tylko oddalić, e, ale z drugiej strony nie wiem, jak go oddalić. Mogę protestować przeciwko temu, że nie jestem złodziejem, tak jak mogę protestować przeciwko temu, że nie jestem słoniem.
No to
E, równie dobrze mógłby mi pan zarzucić, że
jeżeli pan w to wierzy, to, to przepraszam bardzo, ale cierpi pan na, na brak, jakby to powiedzieć, no, elementarnych <laughs> wiadomości wyniesionych ze szkoły.
to nie jest...
Na przykład o, na przykład o tym, tym o, o Grenlandii. Jak, jak pan wytłumaczy, że w czasach Grenlandii nic nie, nie, nie zalało całego świata?
E,
Przecież było o wiele cieplej, nie?
przepraszam, ale no z tego, co mi wiem, wiadomo, nie.
Wtedy.
I e, o ile...
Nie? To, to inaczej. W wieku osiemnastym i siedemnastym, jak pan wie, Bałtyk zamarzał. Temperatury średnie w Polsce były o dziesięć stopni, co najmniej dziesięć stopni niższe niż teraz. Ogrzało się o dziesięć stopni, jakoś nic się nie stało. I co więcej, na pewno nie było to spowodowane działalnością człowieka, tym, że wojska szwedzkie natarły na Polskę, z tego powodu Bałtyk się nie ogrzał, proszę pana. Grenlandia nie dlatego była ciepła, że wikingowie palili tam ogniska. To nie ma nic, ale to nic wspólnego z działalnością człowieka. Wie pan doskonale, że na zmianę zlodowacenia i ocieplenia, zlodowacenia i ocieplenia. Działalność człowieka nie ma z tym nic wspólnego. Czy wie pan na przykład, na przykład czy, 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 wie
Właśnie, teoria naukowa kontra...
Dobrze.
pan, czy, czy wie pan, tylko skończę może. Wie pan na przykład, że według różnych ocen, ale ilość energii wydzielanej przez ludzkość to jest jedna dwustutysięczna energii, która dochodzi do nas ze Słońca. Także to w ogóle jest bez żadnego znaczenia.
Panie Januszu, dajmy powiedzieć panu Łukaszowi.
Mhm. Znaczy to, co pan mówi, nie ma żadnego związku z ociepleniem klimatu.
Żadnego znaczenia.
Od tego zacznijmy. Energia i ilość wydzielanych gazów cieplarnianych nie łączą się ze sobą w żaden sposób. Natomiast jeżeli sięgnie pan do danych naukowych, do badań lodowców czy, czy wiecznej zmarzliny, które prowadzi się właściwie cały czas, zobaczy pan, że temperatura na powierzchni Ziemi, mimo tych zlodowaceń e, i ociepleń, takich jak na Grenlandii, o których pan powiedział, e, właściwie się nie zmieniła przez ostatnie, przez ostatnie tysiąclecia. Mam na myśli przeciętną temperaturę naszego globu. E, ta temperatura oscylowała wokół małych, e, małych wahań, e, ale dopiero w ciągu ostatnich pięćdziesięciu lat obserwujemy dramatyczny jej wzrost. Tak samo w ciągu ostatnich pięćdziesięciu lat obserwujemy dramatyczny wzrost ilości dwutlenku węgla w atmosferze.
Jest to wina ludzi, przemysłu ciężkiego.
Widziałem nie tak dawno temu podczas pewnej prezentacji wykres, e, który zestawia ze sobą.
A może pan, a może pan powie, o ile wzrosła, znaczy z ilu do ilu wzrosła ta ilość
Proszę mi dać, do, proszę mi dać
Panie
dwutlenku?
dokończyć.
Januszu, momencik.
E, podczas pewnej prezentacji widziałem e, takie dosyć interesujące zestawienie.